Witamy Państwa na drugiej części konferencji prasowej po meczu Śląsk ŁKS. Wrocławianie zwyciężyli 2-1. Z nami jest trener gospodarzy, pan Jacek Magiera. Trenerze, tradycyjnie prośba o podsumowanie spotkania.
Dzień dobry. Cel, jakim było zwycięstwo, został zrealizowany przez nasz zespół, bo zakładaliśmy, że chcemy ten mecz wygrać. Ten mecz miał różne fazy gry. Pierwsza połowa, gdzie strzeliliśmy gola szybko po stałym fragmencie gry, świetnym uderzeniu Exposito i większość meczu ta gra toczyła się w środkowej strefie boiska. W przerwie meczu powiedzieliśmy sobie o czujności, jaka ma być w naszym zespole, aby nie doprowadzić do sytuacji takiej, że ŁKS nas zdominuje. Tak się akurat złożyło, że te 25 minut było bardzo dobre ze strony ŁKS-u, który grał dobrze w piłkę, był zespołem dominującym, który strzelił gola. Natomiast cały czas w głowie mieliśmy to, aby ten mecz odwrócić i zmiany, które dokonaliśmy z ławki rezerwowych, spowodowały to, że wróciliśmy do meczu i drużyna do ostatniej minuty czy do ostatniej sekundy grała o to, aby zdobyć 3 punkty i to zrobiliśmy. Zapracowaliśmy na to świetną akcją, doskonałym zagraniem Camerona Borthwicka do środka boiska i też drugi rezerwowy Piotrek Stanistalar strzelił gola, nie dając już możliwości ŁKS-owi na to, aby nawet rozpoczął grę od środka. Trudne spotkanie? Wiedzieliśmy o tym, że takie będzie, bo ŁKS jest zdeterminowany w walce o to, aby opuścić strefę spadkową. Natomiast my patrzymy na siebie. Mamy 3 punkty, zdobyliśmy tych punktów 30 już w tej chwili. Także chcemy więcej, chcemy dalej kontynuować tą serię. Natomiast wiemy, że trzeba mocno, mądrze, dobrze pracować dzisiaj. Czas na regenerację, bo za 4 dni wyjeżdżamy do Krakowa na kolejny mecz. Dziękuję.
Dziękujemy i czekamy na pytania. Proszę, Szymon.
Dzień dobry, panie trenerze, Szymon Gałryski, kanał Ciemno po oczach. Gratuluję zwycięstwa. Ja bym się chciał właśnie zapytać o Camerona Borthwicka Jacksona, czy on dzisiaj po tym, można powiedzieć, dobrym występie też miał udział główny przy tej drugiej bramce, będzie mógł liczyć na umocnienie takie znaczące swojej pozycji w składzie Śląska.
Nie wiem, trudno powiedzieć. Dzisiaj jest za wcześnie na to. Ma być gotowy do tego, aby walczyć i rywalizować z Jehorem Macenką, który jest w dobrej dyspozycji, który jest zadziornym piłkarzem, który dobrze broni. Borthwick dzisiaj wszedł, gdzie zmieniliśmy ustawienie, grając później piątką obrońców. Potem po zmianie Macenki zmieniliśmy ustawienie na czwórką obrońców i na tej lewej stronie, w moim przekonaniu, tak na szybko po meczu prezentował się lepiej niż wtedy, kiedy graliśmy w piątce. Ten moment z tym manewrem 5-4-1 Nie do końca był udany, co zaobserwowaliśmy na ławce. Dlatego już była szykowana zmiana na to, aby wrócić do pierwotnego ustawienia. Natomiast gol stracony spowodował to, że zamiast jednej zmiany Kennetha zrobiliśmy dwie, aby jeszcze bardziej wzmocnić i środek boiska, i ofensywę naszego zespołu. Także <clears throat> widzimy to, patrzymy. Jest miejsce do pracy, do rozwoju, aby zespół grał skutecznie. No będzie coraz trudniej, to wiem o tym. To co mówiłem, sierpień, wrzesień, październik to są najpiękniejsze miesiące na jesieni w Polsce, kiedy boiska są dobre, twarde. Teraz będą coraz trudniejsze. Dzisiaj się też zawodnicy ślizgali, piłka skakała w różnych momentach. Tak to będzie. Czasami finezja zostanie odstawiona na bok, a proste środki będą decydować. Też o tym mówiliśmy, aby prostymi środkami przedostawać się na połowę rywala.
Dziękuję.
Proszę, Bartosz.
Dzień dobry, trenerze, Bartosz Wieczorek, TVP Sport. Ja chciałbym zapytać drugiego bohatera dzisiejszego spotkania, a więc o Piotra Samca-Talara. Czy jest pan pod wrażeniem tak naprawdę jego rozwoju? Został bohaterem w meczu z Legią Warszawa, no dzisiaj zdobył zwycięską bramkę w spotkaniu z ŁKS-em w ostatniej minucie.
Tak, jestem pod wrażeniem to, w jaki sposób prezentuje się Piotrek Samiec-Talar w tym sezonie. Ja powiem, że ma znakomite statystyki, 3 gole, 5 asyst. To jest bardzo dobry, wybitny wynik, mogę powiedzieć. Gdyby Piotr Samiec-Talar prezentował się na boisku w postaci biegania, takiej gracji jak Nahuel albo Łukasz Bejger, Piotr Janasik, to mówilibyśmy o tym, aby powołać go do reprezentacji. A Piotrek ma swój sposób biegania, często taki niezauważalny albo też pokazujący jakieś niedoskonałości i stąd tak różnie na niego patrzyliśmy. Natomiast to jest bardzo wartościowy dla mnie zawodnik, który przeszedł ogromną metamorfozę, który wszedł na zdecydowanie wyższy poziom i chciałbym, żeby to kontynuował, żeby to utrzymał, żeby był tym Piotrkiem z tego sezonu tak pracowitym, otwartym i chcącym pomagać zespołowi. Jest świadomy, co chyba jest w tym wszystkim najważniejsze i to jest jego pierwszy rok po młodzieżowcu, gdzie ma takie momenty. I chyba dobrze.
Proszę, Piotr Janas.
Piotr Janas, Gazeta Wrocławska. Panie trenerze, ja chciałem zapytać właśnie o tą przerwę, bo mówi pan, że uczulał pan zespół, na tą czujność zwracał pan uwagę, ale nie zabrakło takiej trochę pazerności, żeby pójść po tego drugiego gola, bo troszkę tego brakowało. Gdzieś ten ŁKS wysyłał jakieś sygnały, gdzieś ta sytuacja Ramireza, a tak jak popatrzymy na sytuację Śląska, to dopiero po tym straconym golu. Nie uważa pan, że powinniście wyjść trochę odważniej na drugą połowę? Jakby nie patrzeć, to był jednak ostatni zespół w tabeli.
Chcieliśmy. Był, oczywiście. Chcieliśmy, ale ŁKS nam na to nie pozwolił. No tak to wygląda. Jest zespół, który Znając w ogóle Piotra Stokowca, którego uważam za bardzo dobrego trenera, przeciwko jego drużynom zawsze się bardzo trudno gra i potrafi znaleźć, potrafi dać w przerwie meczu takie wskazówki, które mogą zaskoczyć drugą drużynę, czyli naszą w tym przypadku, i też tak było, gdzie nie mogliśmy złapać własnego rytmu. I jesteśmy tego świadomi, bo nie podobało nam się to, że mało graliśmy, dużo wybijaliśmy, dużo traciliśmy i ŁKS dochodził do sytuacji strzeleckich. Nie chcę w tej chwili analizować straconego gola, bo nie widziałem tego jeszcze na spokojnie, ale na pewno były tam błędy, które dokonaliśmy. Natomiast najważniejsze jest to, jaki był przekaz sam od zawodników. Wchodzący nawet piłkarze na ostatnie kilka minut sami pytali, gramy o zwycięstwo? Tak, gramy o zwycięstwo i nakręcali jeden drugiego. Wiedziałem jeszcze, kiedy już była ta 90. minuta plus 5, że jedną okazję jeszcze jakąś będziemy mieli. Nie spodziewałem się, że to będzie ostatnia i gol strzelony, no bo to trudno przewidzieć. Natomiast wiedziałem, że cierpliwa gra może spowodować to, że przynajmniej jedną szansę na gola będziemy mieli. Dzisiaj tego gola strzeliliśmy w 96. minucie. Jakiś czas temu straciliśmy z Górnikiem Zabrze w 94. czy 5. minucie. Także wtedy byliśmy źli, dzisiaj jesteśmy zadowoleni. Dzisiaj pokazaliśmy, że jesteśmy drużyną, która walczy do końca i oby tak było dalej. I dziękujemy za doping, bo na pewno poniósł nas do tego, abyśmy grali do końca.
To prawda, doping też dostał wsparcie od trybun Patryk Klimala w trakcie prezentacji w przerwie. No poszerza się panu ten wachlarz, jeśli chodzi o napastników, bo nawet w tym meczu, kiedy było trzeba gonić wynik, to wszedł i Patryk Szwedzik, wiemy, że on gra na boku, ale to nominalnie jest napastnik, wszedł Zohore, pojawił się w przerwie Klimala. Czy pan już wie, w którym momencie będzie mógł pan z niego skorzystać? Jakie są prognozy? Czy jest szansa, że on już będzie w kadrze jeszcze teraz w tej rundzie po prostu, czy może być problem, żeby go zarejestrować?
Nie mam takiej wiedzy. Jest to trudne w tej chwili do stwierdzenia, czy będzie do naszej dyspozycji na jesień jeszcze w tym roku. Różne rzeczy muszą się wydarzyć, żeby tak było. Dlatego nie chcę na ten temat w tej chwili mówić. Cieszę się, że ten zawodnik do nas przyszedł, że będziemy mieli jeszcze większą rywalizację. Dzisiaj wszedł na boisko Kenneth Zohore, wszedł Patryk Szwedzik, który wczoraj grał w drugim zespole. Sytuacja kadrowa nasza była taka, że daliśmy do zespołu rezerw trzech piłkarzy, natomiast trener drugiego zespołu dał przekaz piłkarzom drugiego zespołu, że są dwa wolne miejsca na ławce do meczu Ekstraklasy i dwóch zawodników, którzy będą się najlepiej prezentować w pierwszej połowie w meczu wczorajszym z Lechią Zielona Góra, zejdą w przerwie i trafią do kadry meczowej pierwszego zespołu. Tymi zawodnikami był Patryk Szwedzik i Michał Wróblewski. Patryk Szwedzik, nie wiedząc o tym wczoraj przed meczem z rezerwami, znaczy w rezerwach, pewnie nie spodziewał się, że dzisiaj będzie się cieszył z tego, że drużyna Śląska wygrała w Ekstraklasie i on jeszcze zagra i miał wkład w to zwycięstwo. Dlatego to pokazuje, jak w piłce jest. Nie ma co się zastanawiać, nie ma co się dołować, nie ma co patrzeć na to, co mogę zrobić. Żyj tu i teraz. Każdą chwilą się ciesz, każdym meczem, każdą minutą, każdą sekundą na poziomie Ekstraklasy, bo to trzeba bardzo szanować. Dlatego wracając do Klimali, cieszę się, że jest z nami. Jutro będzie mógł normalnie z nami trenować, bo do tej pory tylko korzystał z naszych obiektów. Od jutra jest do treningu. Natomiast mało prawdopodobne, że będzie do gry z Cracovią. Tak jak powiedziałem, musi się wydarzyć szereg rzeczy, które FIFA, UEFA, PZPN zezwolą na zgłoszenie go.
A od strony sportowej tam są duże zaległości, czy on jest całkowicie w rytmie i gdyby mógł grać, to że tak powiem, jest blisko meczowej dwudziestki? Czy jednak tego czasu jeszcze?
No nie wiem, bo nie widziałem go, nie miałem go na treningu. Raz widziałem, jak biegał dookoła boiska, także na podstawie tego trudno stwierdzić. Rozmawiałem z nim, mówi, że ma jakieś tam zaległości, ale nie ze względów kontuzji czy innych rzeczy, ale ostatni mecz i ostatnie jego występy w Izraelu były tylko sporadyczne ze względu na to, że trenerzy już w Izraelu wiedzieli, że on nie chce przedłużyć tam kontraktu.
Witam, panie trenerze, Łukasz Ciona. Chciałem zapytać w kontekście tych wzmocnień, bo wiemy, że dyrektor sportowy Dawid Balda pracuje nad jakimiś jeszcze transferami z Afryki, z tego co gdzieś wyczytałem. Jakie jeszcze ewentualne pozycje mogłyby być wzmocnione według pana trenera? A druga sprawa, Karol Borys jest teraz na Mistrzostwach Świata. Jak trener widzi nie tylko jego występ, ale w ogóle występ młodych Polaków. No duże nadzieje w Polsce myślę, przed tym występem reprezentacji, która wydaje się być naszą przyszłością. I to fajnie, ciekawe.
Jak Karolowi powiedziałem, jak wyjeżdżał, żeby wrócił jak najpóźniej. To będzie świadczyło o tym, że polska reprezentacja będzie grała w drugiej fazie, trzeciej fazie turnieju, być może o coś więcej niż jak to w wielu przypadkach miało miejsce wejście z grupy, nie grał medal, to wtedy będziemy zadowoleni. Niech się tam realizuje, on tam jest w swoim środowisku, w którym znakomicie się czuje. To są jeszcze młodzi ludzie, 17-letni w wielu przypadkach, którzy wchodzą i pukają do seniorskiej piłki. Każdy zawodnik jest inny, inaczej zbudowany. Są wcześniej dojrzewający, późno dojrzewający piłkarze, tacy, którzy od razu z przebojem wejdą do szatni, tacy, którzy potrzebują na to czasu. Także niech on swoim rytmem trenuje, gra, cieszy się tym, co robi i daje sygnały na to, aby dostawać coraz więcej szans na poziomie Ekstraklasy w drużynie Śląska Wrocław. I uciekł mi wątek.
Pytałem jeszcze o wzmocnienia, bo wiem, że dyrektor Balda.
A, wzmocnienia. Mówimy o Afryce. Proszę pytać Dawida Baldę o Afrykę. Nie mam na ten temat żadnej wiedzy.
Czy to są zawodnicy, którzy do nas trafią, czy do drugiego zespołu. Wiedziałbym, gdyby do pierwszego zespołu ktoś przyszedł. Nie sądzę, żebym jutro czy pojutrze został postawiony przed faktem dokonanym, że jest zawodnik. Nie, nie, nie dzisiaj, nie w takich relacjach, jakie mamy. Jeżeli już przyjdzie jakiś zawodnik z Afryki, to jest to bardzo młody chłopak do drugiego zespołu na sprawdzenie.
Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratulacje, panie trenerze, oczywiście po tym zwycięstwie. Jeszcze kontynuując wątek tych młodych zawodników, wiadomo, że dzisiaj nie było Łukasza Bejgera. Czy był jakiś młodzieżowiec, który był blisko tego podstawowego składu? Może pan tak powiedzieć o którymś zawodniku?
Nie.
Nie było nikogo, nikogo pan nie rozważał?
Nie ma, nie było. No dzisiaj sobie uczciwie to trzeba powiedzieć i chcę być fair i też uczciwy w stosunku do tych zawodników, młodzieżowców, że gdyby był ten przepis nie taki jak dzisiaj, że trzeba rozegrać jakieś tam minuty, tylko piłkarz musi być na boisku, to ten zawodnik by grał, bo musiał. No i pytanie teraz za kogo? Czy za Rafała Leszczyńskiego, który jest w wybornej formie, czy za Aleksa Petkowa, który jest w wybornej formie, czy za, nie wiem, Erika Exposito, czy za Nahuela, czy za kogokolwiek innego. Graliśmy dwoma młodzieżowcami. Jest to Macenko, jest to Burak Ince. Tylko że nie są to Polacy. Czyli to nie jest tak, że my wystawiamy starych piłkarzy, ogranych już takich. Stawiamy na najlepszych i dzisiaj wiem, że o tym przepisie należy mówić, rozmawiać i myślę, że bardziej powinniśmy rozmawiać na poziomie trenerskim i słuchać głosów trenerów, niż na zasadzie prezesów, którzy zarządzają, a trenerzy wprowadzają piłkarzy do drużyn ekstraklasowych.
To jeszcze pytanie o właśnie Kacpra Trelowskiego, bramkarza, który jest młodzieżowcem. Jego dzisiaj brakowało na ławce rezerwowych. Co się z nim dzieje?
Kontuzję złapał na treningu chyba czwartkowym czy środowym. Przywodziciel jest wykluczony tydzień czasu z treningu. Dzisiaj szansę bycia po raz pierwszy na ławce rezerwowych dostał Bartosz Głogowski, 2006 rocznik, bramkarz.
Mamy jeszcze pytania do trenera? Nie widzę. Dziękuję trenerowi, dziękuję Państwu. Do zobaczenia na kolejnych konferencjach.
Dziękuję.